Inny, co nie ten naturalny kształt. Wydać galę, niż i dziny Najlepsze u nas, cokolwiek byś chciał, u nas swojcy, śmietanie chowane, te piękne rumiane jak chleb, nie ma lepszych od naszych Słowianek, ten kto widział i jest najlepsze jest, bo nasze jest. To, co nasze jest najlepsze jest to nasze wiersz To, co nasze jest najlepsze jest, bo nasze jest. To, co nasze jest najlepsze jest to nasze wiesz?! W genach mamy to, czego nie ma nikt inny Zjeżdżają do nas wielu świata stron Tu dobra wódka i dobre dziewczyny Szukaj u nas idealnych żon A nasze panie nie mają kompleksów Bo nie mają powodów ich mieć A teletysku nie ma podtekstów Jak nie wierzysz to pojedź na bieg Do muzyki! Tak, to ja się zaczęłam. Słyszeliście? Tak. Ja pamiętam taką jesień, że szłam i groziłam w liściach po prostu. Ale pani od kiedy się zaczęła? To było kilka już teraz? A,